Witajcie, nazywam się Tomasz Szczech. Chciałbym dzisiaj podzielić się historią czegoś, co przydarzyło się dokładnie 10 lat temu, 24 kwietnia 2010 roku. Na kilka dni przed tą datą miałem takie przeczucie, że grozi mi jakieś niebezpieczeństwo. I zacząłem modlić się do Boga o ochronę, o to, żeby chronił mnie w szczególny sposób. Aż wreszcie nadszedł ten dzień, sobota, 24 kwietnia 2010 roku. Było to 2 tygodnie po katastrofie smoleńskiej. Tego dnia prowadziłem zajęcia w zamiejscowym ośrodku dydaktycznym Akademii Humanistyczno-Ekonomicznej w Wieluniu. To była łódzka uczelnia, która miała zamiejscowy ośrodek w Wieluniu. Prowadziłem tam zajęcia z jakichś przedmiotów prawniczych, o ile pamiętam, z prawa konstytucyjnego. Po pracy spacerowałem ulicami tego miasta, szukając ubogiej rodziny, której mógłbym przekazać paczki właściwie dwie, z artykułami żywnościowymi i literaturą chrześcijańską. Nikogo takiego jednak nie spotkałem, więc postanowiłem wrócić samochodem, moim Fiatem Palio ciemnozielonym, do Łodzi, gdzie wówczas mieszkałem. Jadąc, modliłem się i prosiłem Boga, żeby skierował mnie do kogoś, komu mógłbym dać te paczki z jedzeniem. Kiedy przejeżdżałem przez miejscowość Rychłocice, w moim umyśle pojawiło się intuicyjne przeczucie, że powinienem skręcić z głównej drogi i pojechać w kierunku pobliskich zabudowań. Zignorowałem to przeczucie. Ogarnął mnie wtedy jednak dziwny niepokój. Jechałem coraz wolniej. Za Rychłocicami droga pięła się pod górę, była nieco kręta i pięła się pod górę. Na poboczu stał znak ograniczający prędkość do, nie pamiętam już dokładnie, 40 albo 50 km na godzinę. Przedstawię tutaj fotografię tego odcinka drogi, o którym mówię. Fotografia pochodzi z roku 2013, a więc jest 3 lata późniejsza niż czas, w którym rozgrywa się akcja mojego świadectwa. Na zdjęciu widać remont. 3 lata wcześniej jednak ten odcinek nie był remontowany. Ta droga była w pełni przejezdna, aż do szczytu wzgórza.
Gdy dojechałem do szczytu wzgórza, w odległości około 100 metrów zobaczyłem sygnalizator świetlny, za którym znajdował się odcinek prosty, kilkukilometrowy odcinek drogi prostej jak strzała, ciągnący się aż do Widawy. Czyli wjechałem na szczyt wzgórza, zobaczyłem sygnalizator i prosty odcinek drogi. Droga była w remoncie, dlatego przed tym odcinkiem stał sygnalizator. Lewa jej strona była rozkopana, był tam głęboki gdzieś na jakieś pół metra wykop. Czynny był jedynie prawy pas drogi. Tutaj też przedstawiam zdjęcie tej drogi, również wykonane w 2013 roku, a więc już 3 lata po czasie, w którym, ponad właściwie 3 lata, bo to zdjęcie jest z sierpnia, ponad 3 lata po czasie, o którym opowiadam. Widać, że ta droga jest wyremontowana, natomiast 3 lata wcześniej trwał tam remont. Wyglądała ona trochę podobnie do tego odcinka, który był widoczny na poprzednim zdjęciu. Była ona rozkopana tak, że można było jechać tylko wąskim pasem asfaltu po prawej stronie. Światła właśnie zmieniały się z zielonego na czerwone. W innej sytuacji przyspieszyłbym, wiedząc, że na zmianę świateł będę musiał czekać około 10, może 15 minut, bo tak długi był odcinek remontowanej drogi. Wiedziałem, że to czekanie na czerwonym na pewno zajmie mi wiele czasu. Tym razem jednak nie zrobiłem tego, co zrobiłby na moim miejscu niemal każdy kierowca. Nie przyspieszyłem, tylko zwolniłem i zatrzymałem się na czerwonym świetle, które właśnie się zapaliło. Usłyszałem wewnętrzny głos, jak wierzę, pochodzący od Ducha Świętego. Duch Święty powiedział mi: wracaj do Rychłocic. Ten głos był bardzo wyraźny i kategoryczny. Zrobiłem wtedy coś, czego nie robiłem nigdy wcześniej ani nigdy później, aż dotąd. Zawróciłem auto stojące na światłach i cofnąłem się około 1,5 czy 2 kilometrów do Rychłocic. Skręciłem w boczną drogę, w którą co do której miałem przeczucie, że powinienem był w nią skręcić, i zatrzymałem się. Z pobliskiego pagórka schodziły dwie kobiety z dziećmi na wózkach. Zapytałem je, czy nie znają kogoś w trudnej sytuacji materialnej, kto chciałby dostać paczkę z artykułami żywnościowymi. Starsza kobieta wskazała na młodszą. Dałem im obie te paczki i pojechałem dalej. Przy sygnalizatorze znalazłem się po upływie około 10 minut od chwili, gdy zawróciłem. Ujrzałem zielone światło i ruszyłem w drogę. Po przejechaniu kilku kilometrów dotarłem do Widawy. Okazało się, że przed chwilą wydarzył się tam straszny wypadek. Na miejscu była policja i straż pożarna, która organizowała objazd. Zewsząd schodzili się gapie. Widziałem wrak samochodu, ścięte drzewo, ciało na poboczu i damski pantofel na chodniku. To jest to, co zapamiętałem z tamtej chwili. Patrząc na to, co się działo, odniosłem wrażenie, że ten wypadek wydarzył się zaledwie kilka minut wcześniej, bo straż pożarna dopiero organizowała ten objazd. Gapie dopiero się schodzili. Nie było jeszcze pogotowia. Straż pożarna to była prawdopodobnie ochotnicza straż pożarna z tej miejscowości Widawa, zaś pogotowie musiało dojechać do tego miejsca z Łasku. Dlatego nie było pogotowia. Oto zdjęcia tego wypadku, jakie w 2012 roku, przeszukując internet, znalazłem na stronie Komendy Powiatowej Policji w Wieluniu. Nie w Wieluniu, przepraszam, Komendy Powiatowej Policji w Łasku. Kiedy znalazłem się za Widawą, minęła mnie karetka jadąca na sygnale od strony Łasku oraz jeszcze dwa inne pojazdy jadące do tego wypadku. Na tej podstawie doszedłem do wniosku, że wypadek zdarzył się około 10 minut przed moim przyjazdem. Kiedy wróciłem do domu, opowiedziałem to zdarzenie żonie. Zwróciła ona uwagę na to, że gdybym nie zawrócił, prawdopodobnie znalazłbym się w Widawie mniej więcej w tym czasie, gdy nastąpił wypadek. Nogi ugięły się pode mną. Przypomniało mi się to, że kilka dni wcześniej Bóg ostrzegł mnie przed duchowym atakiem i modliłem się, wiążąc plany wroga skierowane przeciwko mnie.
Później postanowiłem przeszukać internet i dowiedzieć się, co tak naprawdę wydarzyło się w Widawie 24 kwietnia 2010 roku. Na stronie Komendy Powiatowej Policji w Łasku znalazłem szczegółowy opis zdarzenia wraz ze zdjęciami, które przed chwilą pokazałem. Okazało się, że od strony Wielunia jechał pirat drogowy. I ktoś powiadomił policję o tym, że jedzie jakiś człowiek, który łamie przepisy, który zagraża bezpieczeństwu w ruchu. Policja postanowiła tego kierowcę zatrzymać na podstawie tego zgłoszenia. Policjanci ruszyli za tym piratem. Gdzieś tam stał radiowóz i ruszył za tym piratem. Pirat dojechał do świateł i zatrzymał się na czerwonym świetle. Przed nim nie było żadnego pojazdu. Dojechał do tych samych świateł, do tego samego sygnalizatora, przy którym ja stanąłem na czerwonym świetle. I on stał dokładnie na tym samym czerwonym świetle, na którym ja zawróciłem. Gdybym zignorował ten niepokój, to przeczucie, że powinienem się zatrzymać, gdybym po prostu zrobił to, co każdy polski przeciętny kierowca robi w podobnej sytuacji, czyli widząc żółte i długi odcinek drogi w przebudowie, gdybym wcisnął gaz i pojechał prosto, okazałoby się, że znalazłbym się w bardzo niebezpiecznej sytuacji. Dlatego, że zaraz za mną, następny samochód, który za mną jechał, to był samochód tego pirata drogowego, jego Renault Laguna. On zatrzymał się na czerwonym świetle, zaraz za zjazdem z tego pagórka, a zaraz za nim pojawił się radiowóz na sygnale, dający mu sygnał do tego, żeby się zatrzymał. Kiedy ten pirat zobaczył w lusterku radiowóz, ruszył z miejsca, ignorując to czerwone światło, ruszył z miejsca tym jednym pasem ruchu i uciekał pełnym gazem przed radiowozem, aż dojechał do Widawy, gdzie stracił panowanie nad kierownicą, się rozbił, zabijając kobietę i ścinając drzewo. I sam został ciężko ranny, został przetransportowany śmigłowcem do szpitala w Łodzi. A zatem, gdybym się nie zatrzymał na czerwonym świetle, to jechałbym pewnie gdzieś 60-80, bo na tyle ta droga pozwalała, wąskim pasem ruchu, miałbym jakieś pobocze, na które nie bardzo można było zjechać po stronie prawej, po lewej stronie miałbym głęboki na pół metra wykop, a z tyłu za mną znalazłby się rozpędzony, zdesperowany, być może znajdujący się pod wpływem alkoholu albo narkotyków Człowiek uciekający przed policją, który rozbił się w Widawie. Prawdopodobnie on nie rozbiłby się w Widawie, tylko uderzyłby w moje auto. Jestem przekonany, że tamtego dnia Bóg ocalił moje życie. Oddaję Mu za to chwałę. Nagrywam ten materiał jako pewnego rodzaju akt dziękczynienia, jako pewnego rodzaju akt wdzięczności wobec Boga. Chciałbym <clears throat> powiedzieć, że to nie była jedyna tego rodzaju historia. Podobna historia przydarzyła mi się jeszcze kilka lat później. Tamtego dnia, tego kolejnego dnia, przy tej kolejnej sytuacji, nie jechałem sam, ale jechałem z całą moją rodziną, z moją żoną i dziećmi. Jechaliśmy w nocy do Kostrzyna nad Odrą. Przejeżdżaliśmy przez Zieloną Górę gdzieś w nocy. To było dość późno w nocy. Nie pamiętam, która była godzina, ale myślę, że było około 22. I pamiętam, że nagle, właściwie bez powodu, skręciłem z głównej drogi. Coś mnie tknęło, doszedłem do wniosku, że powinienem skręcić w jakąś tam boczną drogę. Nie pamiętam dokładnie, co wtedy myślałem, co czułem. W każdym bądź razie moja żona była bardzo zdziwiona, dlaczego skręcam z tej głównej drogi. Potem przez jakieś 10 minut krążyliśmy po tej Zielonej Górze, aż wreszcie wróciliśmy dokładnie w to samo miejsce, gdzie skręciłem z drogi i pojechaliśmy dalej prosto. Czyli zrobiłem taką 10-minutową jakąś rundę po mieście, która była zupełnie bezsensowna. Zupełnie nie umiem wytłumaczyć, dlaczego taką rundę zrobiłem. Ale kiedy dojeżdżaliśmy do ronda, takiego przed wyjazdem z Zielonej Góry, zobaczyłem, że przez to rondo ja jechałem, ono było przede mną i zobaczyłem, że od lewej strony wjeżdża pojazd na sygnale i on przejeżdża przez to rondo i wyjeżdża wyjazdem jakby w moją prawą stronę. I wiedziałem, że to jest wyjazd, którym ja też będę jechał za chwilę. I kiedy zobaczyłem ten pojazd na sygnale, znajdujący się w odległości około 300 metrów ode mnie, wiedziałem, że Bóg ocalił nas przed wypadkiem. Ale nic nie mówiłem mojej rodzinie. Wiedziałem, że to auto jedzie do wypadku, że wydarzył się wypadek. Gdzieś po prostu w środku byłem tego pewien. Byłem absolutnie przekonany, że tak się stało, że to auto jedzie do wypadku, przed którym Bóg nas ocalił właśnie przez to, że nas wprawił w taki ruch okrężny gdzieś tam po Zielonej Górze. Że dał nam taki 10-minutową rundę po mieście.
I rzeczywiście po kilku kilometrach dojechaliśmy do korku pojazdów, do korka pojazdów i okazało się, że zdarzył się tragiczny wypadek, w którym zginął motocyklista. I istotnie to auto na sygnale jechało do tego wypadku. I ja nic nie mówiłem, ale moje dzieci powiedziały: tato, Bóg nas uratował. Bylibyśmy w tym miejscu, gdybyś nie zboczył z drogi, gdybyś nie zjechał z tej drogi, którą powinni bylibyśmy jechać. Także oddaję Bogu chwałę również i za to zdarzenie. Niech Was Bóg błogosławi i do zobaczenia, do usłyszenia.